Witam Was serdecznie w programie Na Poddaszu. Nazywam się Agata Strzyżewska i mam przyjemność przedstawić Wam rozmowę nagraną podczas konferencji Wiara czyni cuda, która odbyła się właśnie na Poddaszu. Miłego oglądania. Mateusz Otremba, Mate.O. Tak pomyślałam, jak ja Ciebie zapowiem, bo po prostu wszyscy prawdopodobnie Ciebie już znają.
Cześć i czołem.
Kompozytor, <laughs> cześć, Mateusz jest pieśniarzem, można tak o Tobie powiedzieć?
Czemu nie?
Fajna nazwa, nie? No bo przecież nie piosenkarz, nie?
Fajnie, podoba mi się.
Muzyk, kompozytor, fotograf, a tu się zdziwiłam, bo jakoś nie znam Ciebie od tej strony.
Bywam.
A dzisiaj mówca. Od tej strony też Ciebie w sumie nie znam, bo Ty zazwyczaj śpiewasz, zazwyczaj znamy Twój głos charakterystyczny bardzo z koncertów, z płyt. Od niedawna jeszcze jesteś dyrektorem szkoły.
Tak!
<laughs>
Wiecie co, jestem bardziej takim zwoływaczem, kapitanem pewnej ekipy 44, 5 osób, które wyruszyło we wspólną podróż. W zeszłym tygodniu zebraliśmy się w takim porcie i weszliśmy na pokład jednego okrętu i nazywa się to Studium Nowego Psalmu. A to załoganci to są polscy autorzy pieśni uwielbienia. Przeżywamy, uczymy się warsztatu, tego jak pisać, ale także poznajemy historię. Historię nie jako skansen zabytków kultury muzycznej, ale poznajemy Bożą historię.
On moim Panem, jedyny mój Bóg. Niczego nie brak, gdy ze mną jest On. O nim wciąż myślę, czy dzień jest, czy noc. Chodząc czy leżąc, On światłem mym jest.
Dlatego, że tak, nowe pieśni na nowe czasy.
Czyli pieśni nowe będą tworzone dla Boga. Super.
Poznajemy, jaki jest Jezus i chcemy na to reagować.
Wiesz co, to bardzo, bardzo jest bliskie mojemu sercu. Sam wiesz, ja też prowadzę szkołę online Ale szkoła, która uczy chrześcijan tworzyć nowe rzeczy, z ducha rzeczy, bo jest dużo tłumaczonych pieśni. W większości kościołów to są pieśni, które są amerykańskie, Hillsong, Bethel i oczywiście to ma swoją wartość i uwielbiamy przy tych pieśniach, ale zawsze się zastanawiam, dlaczego nie ma więcej pieśni pisanych po prostu tu lokalnie. Przecież skoro żyjemy z Bogiem, skoro ktoś pod wpływem Ducha Świętego może wyjść i wygłosić kazanie, to dlaczego nie może napisać pieśni? Dlaczego nie śpiewamy naszych pieśni, prawda?
Tak, wiesz co, bo do tego potrzebna jest kilka rzeczy. Jest taki potrzebny, bardzo ważny element warsztatu, umiejętności nazywania rzeczy, które są objawione. Więc jednym z elementów tego, dlaczego w Polsce nie było pisane, dlatego że nie mamy takiej kultury w kościele tworzenia, która jest związana z procesem pracy.
Któż jest jak On, kto życie za życie dał? Któż jest jak On, kto grzechem za nas się stał? Światłość światłości przyszła, a ciemność ciemności jest pokonana.
Bo rozmawialiśmy jakiś czas temu o tym, że twoja droga z Bogiem też nie była taka prosta, tak? Bo znowu patrzymy na ciebie jako muzyka, który śpiewa z taką ekspresją o Bogu i się wydaje, że ty zawsze masz silną wiarę, że ty zawsze masz takie przekonanie. Ale wiem, że to tak różnie było, prawda? Miałeś jakiś okres takiego zwątpienia czy jakiejś słabości.
Wiesz co, miałem przerąbane w życiu. Wiesz co, ja się powiem tak, dzisiaj bym powiedział, ja się nawróciłem. Bóg mnie odnalazł, bo muszę na to tak spojrzeć, co jest dzisiaj wielką moją radością. Bóg mnie znalazł, gdy ja miałem 13 lat.
Bo ty jesteś wychowany w wierzącym domu?
Tak, ja po prostu się urodziłem wśród ludzi, którzy chodzili z Jezusem. Ale wiesz, jako kilkunastolatek ja byłem bardziej, miałem apetyt na życie niż na jakieś to, co rozumiałem, życie duchowe. Ale to, że we mnie pragnienie, czy wzrosła wiara w Jezusa, to dlatego, że On mi sam siebie zaczął objawiać. Ale później pomyślałem, że tak słyszałem w kościele, że coś trzeba w związku z tym zrobić. Czyli trzeba zostać radykalnym uczniem Jezusa, który jest w stanie zostawić wszystko, poświęcić wszystko, żeby być ze swoim Panem. I ja tak funkcjonowałem. Ja o sobie myślałem w mylny sposób, że ostatni gasi światło. Kiedy wszyscy padają, kiedy wszyscy się poddają albo mówią na głos to, co myślą, że jest im ciężko, albo że czegoś nie rozumieją, albo że wątpią, to ja mówię po prostu jeszcze bardziej zakasywałem rękawa.
Czyli taki twardziel byłeś.
Tak, takiego, znaczy takie miałem, takie wyobrażenie i takiego zgrywałem gościa.
Wyobrażenie, że tak trzeba.
Koniec końców ja byłem człowiekiem, który wyznaczył sobie wysokie standardy, Byłem pod wpływem różnych nauczań, wizji tego, co Bóg przeze mnie może zrobić i ja za tym podążałem, jak współpracować z Bogiem, żeby się działy wielkie rzeczy. I dzisiaj widzę, że Bóg suwerennie robił to, co zamierzył i jak chciał. I ja byłem w to, wplatało się moje życie, aż do momentu, kiedy chrześcijaństwo stało się dla mnie nie do zniesienia. Uczciwie mówiąc. Kiedy ja sobie...
Przeforsowałeś się po prostu, tak? Od tego dźwigania.
Wiesz co, ja się wyrąbałem totalnie w swoim życiu. W sensie ja się czułem tak, że ja nie osiągnąłem pewnych rzeczy, które wiedziałem, że są od Boga, o których słyszałem, że to trzeba właśnie, że tam.
Miałeś tak wysokie standardy, że nie byłeś w stanie ich...
Okazało się, że się sypią pewne rzeczy, pewne rzeczy nie działają. Najpierw Kościół nie jest taki, jaki sobie wyobrażałem. Ten tak promiennie mówi, ale niszczy życie ludzi po drodze. To sobie mówię, po jakiego grzyba? To jest jakiś po prostu jakiś chrześcijański mentoring, jakaś generalicja, która po prostu jakiś cel uświęca środki. Co to jest? I zaczęło się najpierw od rozczarowania tym, że zobaczyłem, że Kościół nie jest taki, jak ja myślałem, że jest. No nie? Więcej, że ten Kościół, który ja tworzę, o który ja walczę, nie jest taki. I w pewnym momencie wychodzę na spacer na swojej mazowieckiej wsi przed domem i wiedząc o tym, że Bóg jest Bogiem, który słyszy i jest obok, powiedziałem mu, jak się czuję. I powiedziałem: Jezu, tyle dla Ciebie zrobiłem, ale nie mam siły chcieć. Nie chce mi się chcieć nawet. Ja już Ci nie mogę służyć, bo ja nie mam siły Ci służyć. I powiedziałem: Boże, ja już dla Ciebie nic nie mogę zrobić. I tak jak Ty do mnie mówisz, usłyszałem, jak Jezus mówi: Mateusz, a ja oddaję Ci całego siebie. I ja jeszcze raz mu powiedziałem: Jezu, ale ja już dla Ciebie nic nie mogę zrobić. Ja już Ci służyłem przez całe moje życie, osiągałem wszystkie wyżyny wizji i standardów, które dla męża Bożego były wyznaczone w moich oczach, w moim mniemaniu. I nic Ci ja nie chcę chcieć. Jestem w takim miejscu, jestem skończony. A Jezus mówi, a ja oddaję Ci całego siebie. I w tym momencie wiem, że Duch Święty zaczął mi przypominać o tym, jaki jest Jezus. Kto do mnie mówi i dlaczego On mówi do mnie te słowa.
Po imieniu.
Tak. I że On jest w tej sytuacji. I nagle widzę Jezusa, który się nie boi w ogóle tego, czego ja się boję. Który nie jest zgorszony tym, co się ze mną dzieje. Nagle zaczynam widzieć Jezusa, który w łaskawy sposób zwraca się do mnie i mówię, czy to jest ta sama osoba, którą ja spotkałem, gdy miałem 13 lat, która mnie odnalazła i dała mi całego siebie z łaski?
I nagle zdałem sobie sprawę, jak ja żyłem. I przypomniały mi się słowa Kellera, który mówi, religia to jest to, co staramy się robić dla Boga, chrześcijaństwo jest tym, co On zrobił dla nas.
Amen.
I Duch Święty zaczął wtedy mówić do mnie w tym i mi tłumaczyć, kim jest Jezus. W tej sytuacji, w której ja jestem, gdzie czułem się skończony. A wcale okoliczności mojego życia się nie zmieniały. Nie. Ja wiedziałem, że jest dookoła ciemno, że jest strach, że są po prostu płonie wiele jakby dziedzin mojego życia.
No ale to było takie objawienie łaski Jego w tym momencie.
To było objawieniem tak naprawdę mocy Ewangelii, która cała kieruje uwagę na Jezusa Chrystusa.
Tak.
Tak naprawdę objawienie łaski Bożej. I wiesz co? I w tamtym momencie przypomniało mi się jeszcze jedno zdanie na takie pytanie, co jest nadrzędnym celem człowieka. To jest zapisane wiele lat temu w katechizmie westminsterskim. Co jest nadrzędnym celem człowieka? Bo ja mówię, po co ja teraz żyję? A Duch Święty mi przypomniał, by wielbić Boga i cieszyć się Nim na wieki.
<laughs>
A ja zawsze coś i współpracować z Nim, zrobić coś i to, nie poddawać się, być takim, nie takim, takim, ale nie takim. I nie, poznawać Boga, wielbić Boga i cieszyć się Nim na wieki. I ja mówię, uff, i zaczął przychodzić Boży pokój, Boży szalom, taki, że czułem, że po prostu komórki mojego ciała zaczynają być przepełnione Bożą obecnością.
Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o jego ramię oprę się. W nim nadzieję mam, nie muszę się już bać, gdyż On najbliżej jest. Zawsze, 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 zawsze troszczy się. Imię Jezus. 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 Niechaj stąpi duch Twój i nawiedzi Polskę. Niechaj stąpi duch Twój. Niechaj stąpi duch I odnowi tę ziemię. Niech nastąpi duch Twój.
Tak naprawdę ja nie znałem swojej tożsamości. Ja nie wiedziałem, kim jest Jezus.
Mhm.
Ja nie wiedziałem, że ja nie tylko zostałem zbawiony z łaski, ale że ja żyję z łaski.
Mhm.
Wtedy zrozumiałem, jak drogocenna jest łaska, która jest uosobiona w Jezusie. Jaki to jest rzeczywistość, która rozwala cały system świata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Że nagle marnotrawna miłość Ojca, która jakby nie ma po ludzku takiego rozsądku, żeby powiedzieć, że ona ma jakiś sens. Przecież to się nie opłaca.
Mhm.
Przecież jak ja go tak potraktuję, to on się rozwydrzy, ten chłopak. Jak ja go tak potraktuję, to on się rozbestwi. I będzie sobie myślał, co nie wiadomo.
Mhm.
A nagle się okazuje, że on mnie tak traktuje i ratuje mnie po prostu od śmierci.
Tak, odbije mu. Mhm. Mhm.
I że ja zaczynam żyć w oparciu o poznawanie Jego, tego, kim On jest.
Mhm.
I owocem wpatrywania się w Jezusa zaczyna być to, że ja zaczynam inaczej myśleć, czuć i postępować.
Mhm.
Święty, potężny jesteś, Panie nasz. Przed Tobą dziś możemy stać. Dzięki łasce, nie dzięki nam samym.
A kiedy doświadczyłeś tej łaski, to jakby co się wydarzyło, tak? Jak ta zmiana życia twojego wyglądała? Jak twoje życie teraz wygląda?
Ja zacząłem się uczyć od tamtej chwili reagować na Jezusa.
Mhm.
Kiedyś ja próbowałem sobie radzić z tym, co było naprawdę we mnie, z tym bałwochwalstwem mojego serca, gdzie nagle jesteś człowiekiem, który potrzebuje czuć się bezpiecznie, w związku z tym to bezpieczeństwo buduje na przykład kosztem innych.
Mhm. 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 Tak.
Oglądacie mnie, kochani, i mam taką nadzieję, że będę miał uznanie w waszych oczach.
Mhm.
A jeśli nie, to ja przed inną kamerą powiem innym, co o was myślę. W taki sposób się poczuję, że lepiej.
Mhm.
Poczucie, szukanie bezpieczeństwa.
Mhm.
Ze strachem się nie wygra w życiu. Jak się człowiek jest podszyty strachem, to będzie to wychodziło w różnych jego działaniach.
Mhm. Mhm.
Jakkolwiek byśmy hallelujah, chwała Bogu, nie krzyczeli, jak jesteś wydygany, to jesteś wydygany. Więc jak zacząłem poznawać, jaki jest Jezus i co On o mnie myśli, jak wielki jest dar Jego łaski, to zacząłem się mniej bać. A jak się boję, to idę do Niego i mówię, dlaczego ja się tak czuję?
Mhm. Mhm.
Co za tym stoi?
Mhm.
I wiem, że mogę Ci zadać to pytanie, bo Ty jesteś obok, Jezu. Że Ty jesteś obok. I że I to, że mogę do Ciebie tak przyjść, to nie dlatego, że ja do Ciebie przychodzę, ale to Ty wybiegłeś mi naprzeciw. Marnotrawna miłość Twoja, nie ma, jakby się nie kalkuluje, przecież Ty nic z tego nie masz. Jakby w sensie ja Ci nie mogę nic dać, a jednak przyszedłeś do mnie i rzuciłeś mi się na szyję, wycałowałeś mnie, ja przecież Ci nie zdążyłem wyznać moich grzechów.
Mhm.
Adonai światłem jest i ratunkiem moim, Wszechmogący blisko jest, chowa w swoje dłonie. Wiekuisty blisko jest, wiem, że przy mnie stoi. Adonai znalazł mnie, zła się już nie boję. Śpiewam mu, gdyż błogą pewność mam, że w łasce swojej Bóg zbawienia dał mi dar. Śpiewam mu, gdyż błogą pewność mam, że w łasce swojej Bóg zbawienia dał mi dar.
Czy ja wcześniej emocje traktowałem, co jest niczym nowym, wielu z Was pewnie to przeżywa, jako coś, co trzeba zamknąć do klatki.
Mhm.
Dzisiaj widzę, że w relacji z Jezusem emocje pokazują mi, z czym mogę do Niego przyjść.
Mhm.
Mogę Go zapytać, co za tym stoi.
Mhm.
Ja na przykład nie rozumiałem wcześniej kwestii mojego gniewu.
Mhm.
Ale gdy przyjąłem Bożą łaskę, gdy Go spotkałem, to nagle zobaczyłeś, chłopie, masz takie oczekiwania kosmiczne, które wynikają ze skrzywionego poważnie myślenia.
Mhm.
To osoba Jezusa Chrystusa zaczęła mi pokazywać, ty nie potrzebujesz tych oczekiwań, masz mnie.
Mhm.
W związku z tym nie musisz być rozczarowany, nie musisz być sfrustrowany, jak coś znowuż nie wyjdzie, nie musisz się złościć w związku z tym.
Mhm. Czyli możesz sobie łaskę dawać. <laughs>
Jeżeli to jest ktoś powiedział przed chwilą, zadając mi pytanie, jaki ma być lider uwielbienia o niegasnącym sercu?
<laughs>
I odpowiedź od osoby, która mnie o to zapytała, sama przyszła. Dlatego, że jego serce jest niegasnące.
Mhm.
Moje nie musi zgasnąć. On tchnie życie tam, gdzie jest śmierć. A nadzieja przychodzi z zaufania, z wiary, którą można zakotwiczyć w Jezusie. Mów do mnie, Panie, chcę słyszeć Cię, przyjąć od Ciebie, co masz dla mnie.
To jest poruszające, że właśnie taka osoba jak ty, chociaż no oczywiście byłoby to budujące z każdych ust, ale szczególnie kiedy mówią to liderzy, ludzie, którzy no, w oczach innych chrześcijan coś osiągnęli, gdzie są w pewnej pozycji, kiedy są tak do bólu szczerzy, jak dzisiaj żeś opowiedział swoją historię, bo to jest uwalniające, że jakby każdy z nas się z czymś zmaga i nie musi się zmagać, nie musi udawać, że jesteśmy silni, bo nie jesteśmy silni.
Mhm.
I to udawanie w chrześcijaństwie jest po prostu jakimś jarzmem, które nas wszystkich trzyma w niewoli.
Tak. I które jest narzędziem przeciwko...
I narzędziem diabła też, prawda?
Ta. Mhm.
I bardzo ci dziękuję, że byłeś tak szczery, że mówisz o tym wszystkim.
Nie mam wyboru, słuchaj. Ja nie mam wyboru, wiesz.
<laughs> Aha.
Cudownie jest mówić o Jezusie, bo tam, gdzie jest Jezus głoszony, tam się ludzie zaczynają zbierać, a Jezus tam robi rzeczy, które On chce zrobić.
Mhm. Mhm.
Uzdrawia nas, leczy nas i w ogóle podnosi to, co się samo nie może podnieść.
Mhm. Mhm. Tak mi <clears throat> przyszło do głowy, że jak się tak podzieliłeś szczerze, to tak jakbyś rozbił się przed nami i się wylał ten olejek. I to pachnie, wiesz, to zawsze pachnie. Jak się rozbije człowiek o Chrystusa, to zawsze zaczyna pachnieć, nie?
Tak.
I takie mam skojarzenie właśnie z tobą, że to jest piękny zapach, kiedy chrześcijanin mówi o swoich słabościach, mówi o tym, że się rozbił na Chrystusie i się tego nie wstydzi, bo to jest prawidłowy nasz stan, prawda, żeby być rozbitym przed Chrystusem.
Mhm.
Więc bardzo ci dziękuję, że znalazłeś czas w swoim grafiku tak zajętym, żeby tutaj być.
Spoko, cieszę się, że mogłem przyjechać. Jasne.
Jeszcze bym cię poprosiła o modlitwę, <laughs> żebyś do naszych widzów przemówił tutaj też z takim poselstwem łaski, żeby Duch Święty mógł ich dotknąć i uwolnić właśnie z tych religijnych różnych zniewoleń.
Super, fajnie. Super, świetnie. Na to liczyłem, że się pomodlimy.
Tak.
Tatusiu kochany, dziękuję Ci, że Ty wybiegłeś nam naprzeciw i to Ty sam zbliżyłeś się ku nam przez Jezusa Chrystusa.
Mm.
Bliżej się nie da. Serce do serca.
Mm.
Wybiegłeś i to Ty, możemy Ciebie znać, dlatego że Ty dałeś nam się poznać. Dziękuję Ci, że taki jesteś i że nikt i nic nie jest w stanie Ciebie zmienić. Że nie ma takich okoliczności, które mogłyby Ciebie zmienić. Ty takim nam się przedstawiłeś i takim Cię możemy znać. I ja teraz w imieniu Jezusa Chrystusa, co za radość, że mogę modlić się o tych, którzy są dojechani w życiu i którym się nie chce żyć i którzy są mocni w gębie, ale jest im tak ciężko z tym, że muszą być mocni, że muszą dawać radę, dlatego że, nie wiem, koniunktura tego wymaga albo jakieś oczekiwania wewnętrzne czy zewnętrzne. Teraz w imieniu Jezusa Chrystusa modlę się o was, niech zstąpi na was Duch Święty i objawi wam szerokość, głębokość, wszystkie wymiary Jezusa Chrystusa, który jest źródłem życia. Niech zstąpi na was Duch Święty i objawi wam piękno i doskonałość tego, który umiłował was nad własne życie.
Który w wasze miejsce oddał samego siebie, abyście wy nie musieli umierać. Który mocą nowego przymierza został wzbudzony z martwych, wstąpił do nieba i nikt mu nie podskoczy. Ja was w tym potężnym imieniu błogosławię w sytuacjach życiowych, w jakich teraz jesteście. W doświadczeniu traumy, w doświadczeniu żałoby, w doświadczeniu depresji, w doświadczeniu rozwalającego się małżeństwa, w doświadczeniu strachu z powodu finansów, w jakiejkolwiek innej degrengoladzie. Was błogosławię w imieniu Jezusa. Chcę powiedzieć wam, że Jezus jest obok i nie boi się niczego. I jest na tyle blisko, abyś mógł odpowiedzieć: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i umęczeni jesteście, a ja was ukoję. Niechaj stąpi na was objawienie przez Ducha Świętego mocy Jezusa Chrystusa. Bądźcie, jesteście błogosławieni. Amen.
Amen.
Taki jesteś, Jezu. Taka jest Twoja natura. Jakże dobrze jest garnąć się do Ciebie. Śpiewaj ze mną. Przyjaciela mam, co pociesza mnie, gdy o Jego ramię oprę się. W Nim nadzieję mam, w Nim nadzieję mam. Nie muszę się już bać.